Witam Państwa w studio Polskiej Telewizji Regionalnej. Natalia Barańska, zapraszam na magazyn miejski. W szeregi klubu radnych Prawa i Sprawiedliwości Powiatu Dębickiego wstąpiło dwóch nowych radnych. Koncert Miłość w rytmie walca rozpoczął się 21 Dni Sztuki w naszym mieście. Nocne zawody pływackie w Dębicy. Królowie strzelców. Sport w cieniu imperium. Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości Powiatu Dębickiego wzbogacił się o dwóch nowych radnych. Jest to Andrzej Trzeciak i Grzegorz Stec.
Nowych radnych podczas konferencji prasowej przedstawił Marek Jaskółka, przewodniczący klubu Prawa i Sprawiedliwości w powiecie. Andrzej Trzeciak jest leśniczym z wykształceniem wyższym. Decyzję o przynależności partyjnej często zmieniał. W latach 2014-2018 był radnym powiatowym z ugrupowania Ruchu Integracji Społecznej. Choć w 2018 roku startował z Ruchu Integracji Społecznej, pół roku później przepisał się do Wspólnoty Ziemi Dębickiej. Dzięki niemu ugrupowanie mogło tworzyć klub w powiecie. Kilka dni temu zadecydował, że będzie reprezentować Prawo i Sprawiedliwość.
Stąd, że zmarł tragicznie lider Ruchu Integracji Społecznej, działalność tego stowarzyszenia została zawieszona. W związku z tym moja decyzja i członkostwo w klubie Wspólnoty Ziemi Dębickiej, aczkolwiek moja dzisiejsza decyzja, decyzja sprzed kilku dni, jest kontynuacją działań z poprzedniej kadencji, z piątej, gdzie z Klubem Prawa i Sprawiedliwości Ruch Integracji Społecznej współpracował przez dłuższy czas. Z różnych względów później ta współpraca została przerwana, czyli moja decyzja jest kontynuacją tego, co działo się 1,5-2 lata temu.
Grzegorz Stec jest młodym radnym. Rok temu startował do Rady z Komitetu Rozwój Powiatu Dębickiego. Jest nauczycielem, muzykiem zaangażowanym w wiele przedsięwzięć społecznych. Reprezentuje dwie gminy, Czarną i Żyraków. Uważa, że jako radny Prawa i Sprawiedliwości może bardziej przysłużyć się mieszkańcom.
Moja decyzja jeszcze, tak można powiedzieć, już od jakiegoś czasu, gdzieś tam, chociaż niedługiego, gdzieś tam rozważałem tą decyzję, ale Karta Praw Rodziny, można powiedzieć, przypieczętowała tą moją decyzję, żeby przejść, żeby wspierać, żeby pomóc. Tutaj nie ma uprawiania żadnej polityki, tylko po prostu działanie na rzecz mieszkańców tych gmin.
Może pan z innego ugrupowania też pracować?
Tak, ale zawsze w grupie raźniej i większa siła. Wie Pani o tym dobrze, że to jest, łatwiej się tak pracuje. Jeżeli mam jakiś projekt, jest nas więcej, więc można to bardzo szybko przegłosować i jest to realizowane dużo szybciej i dużo łatwiej.
O tym, że w powiecie będzie mniej tarć politycznych, a więcej merytorycznych rozmów i pracy nad pozyskiwaniem funduszy na kolejne inwestycje, mówił Piotr Chęciek, starosta powiatu dębickiego. Klub radnych PiS będzie liczył 15, a nie jak do tej pory 13 osób. I choć w mniejszym składzie klub miał i tak większość, teraz wszyscy mają pewność, że te projekty PiSu będą realizowane szybciej.
Tu nie chodzi o żadną politykę, ani o udowadnianie, kto ma więcej osób, tylko o to, żeby w przypadku ważnych, kluczowych działań nie trzeba było się zastanawiać, czy ktoś przyjdzie na sesję, czy nie przyjdzie, czy ktoś będzie kogoś przekonywał, żeby nie głosował. No, oczywiście nie ma żadnych, myślę u nas, czy nie ma u nas żadnej obowiązkowego głosowania, ale mogą takie sytuacje być, więc to na pewno pozwoli w sposób bardziej spokojny te 4 lata kadencji pozostałej realizować.
Klub Radnych PiS Powiatu Dębickiego jest gotowy do przyjęcia nowych członków. W Radzie Powiatu zostały dwa kluby: Prawo i Sprawiedliwość oraz Polskie Stronnictwo Ludowe. O kolejnych decyzjach radnych poinformujemy Państwa na antenie Polskiej Telewizji Regionalnej PTVR.
Galą koncertową Miłość w rytmie walca rozpoczęto 21 Dni Sztuki w Dębicy. Na scenie Domu Kultury Mors wystąpili soliści i orkiestra Filharmonii Lwowskiej.
Orkiestra pod batutą Władimira Sułachina zagrała najpiękniejsze utwory w rytmie walca takich kompozytorów jak Gounod, Lehar, Kilar, Strauss, Szostakowicz. Były też walce z polskich i ukraińskich filmów.
Miłość w rytmie walca to jest taka bardzo popularna programa. Jest taka tradycja noworoczna, każdy rok w całym świecie jest gala Strauss, bo takim królem walca jest Strauss, ale jest i inne walce, jest i polskie walce, jest ukraińskie walce. To jest bardzo popularna muzyka. Niekoniecznie to jest do tancowania, to jest filozofia życia i właśnie to będzie koncert z orkiestrą, koncert z solistami.
W programie uroczystej gali nie zabrakło pieśni i arii z Towarzyszeniem Solistów Karoliny Sołomin, sopranistki, która jest absolwentką Akademii Muzycznej imienia Stanisława Moniuszki w Gdańsku. Śpiewaczka uczestniczyła w wielu mistrzowskich kursach wokalnych prowadzonych przez znakomitych śpiewaków i pedagogów.
Kolejnym solistą, którego widzowie mogli oklaskiwać podczas gali koncertowej, był Jan Michalak, organizator Dni Sztuki.
Zawsze się denerwuję przed wejściem na scenę i potem jak już się wchodzi, to ta trema troszeczkę mija. Ja przygotowałem aranż, dwie pieśni, trzy pieśni, które aranż właśnie zrobił orkiestrowy Marcin Mirowski. Moon River, Marie Marie i Kocham Wiedeń Miasto Marzeń.
Starosta powiatu dębickiego Piotr Chęciek oraz burmistrz miasta Dębicy Mariusz Szewczyk objęli honorowym patronatem tegoroczne Dni Sztuki Dębica 2019.
Nie ma się czego wstydzić, jeśli chodzi o właśnie jakby no, zaplecze, które pozwala tego typu imprezy organizować. A ludzie potrzebują w Dębicy, zresztą widać po sali, pełna sala ludzi, więc ta sztuka też większa jest bardzo potrzebna.
Jesteśmy z panem starostą współpatronami honorowymi tego przedsięwzięcia. Cieszymy się, że są tacy ludzie, że takie imprezy przygotowują. Widać cała sala, myślę, że wszyscy wyjdą zadowoleni. Walc. Myślę, że coś pięknego dla wszystkich.
Koncert pięknie wybrzmiał w akustycznej i nowo wyremontowanej sali Domu Kultury Mors w Dębicy, którą użyczył Jan Borek, dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury.
Każda inicjatywa, która poszerza ofertę kulturalną w tym mieście, jest na wagę złota.
Przypominam, sam przez wiele lat byłem współorganizatorem tych Dni Sztuki, także no, siłą rzeczy musi mi się to podobać.
Kolejny wieczór w ramach Dni Sztuki odbędzie się 19 października w Domu Kultury Śnieżka. Wystąpi trio wokalne Belcanti z towarzyszeniem fortepianu. Jedną ze śpiewaczek zespołu będzie Karolina Sołomin, która wystąpiła podczas gali rozpoczynającej Dni Sztuki.
Miłośnicy pływania wzięli udział w nocnych zawodach pływackich, które odbyły się w ramach Europejskiego Tygodnia Sportu Be Active. Organizatorem przedsięwzięcia był Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Dębicy.
W zawodach pływackich rywalizowali zarówno amatorzy, jak też zawodnicy trenujący na co dzień w dębickich klubach pływackich, dla których została utworzona odrębna klasyfikacja. Nocne pływanie zorganizowane po raz pierwszy w Dębicy na krytych basenach Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji cieszyło się bardzo dużym zainteresowaniem zarówno uczestników, jak też kibiców. Najliczniejszą grupę biorącą udział w zawodach stanowiły dzieci.
Zaczęłam pływać od zerówki, bo mój starszy brat pływał. Mi się to podobało i spróbowałam i pływam do teraz.
A dlaczego dzisiaj bierzesz udział?
Lubię pływać i
Wykorzystujesz każdą okazję, tak?
No tak.
A jak ci się podoba forma tej imprezy nocą?
A bardzo fajnie jest, dużo ludzi, bardzo fajnie.
Płynęłam teraz kraulem.
Wzięłam udział w tych zawodach, bo myślałam, że to może być fajna zabawa.
Młodzi zawodnicy od 10 do 14 roku życia rywalizowali na dystansie 50 metrów stylem dowolnym. Pozostali mogli zmierzyć się w pływaniu na 100, 200 oraz 400 metrów również dowolnym stylem. Organizatorzy przygotowali także specjalną sztafetę rodzinną.
Ty jesteś najmłodszym uczestnikiem dzisiejszego konkursu. Ile masz lat?
6.
Jak długo syn pływa?
Zaczął chodzić na basen, zaczęliśmy go, jak miał 3 miesiące. W tym roku zapisaliśmy go do Gryfów tutaj na lekcję pływania, no i cały wrzesień uczęszcza na lekcję pływania.
Dzisiaj panowie startują w jakiej konkurencji?
400 metrów.
Najlepsi pływacy, którzy stanęli na podium, otrzymali z rąk Mariusza Szewczyka, burmistrza Dębicy, oraz Marty Pawełko-Tokarz, dyrektora Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, medale oraz pamiątkowe puchary, a także upominki ufundowane przez Ministerstwo Sportu i Turystyki.
W każdej miejscowości jest jakiś mistrz w danej dyscyplinie, tylko trzeba go wyłuskać, wyłapać. Być może takie zawody nocne pływackie zaszczepią w kimś jeszcze chęć zapisania się do dwóch sekcji pływackich, które są. Dwa kluby w Dębicy mamy. Serdecznie zapraszamy.
Ta impreza została przygotowana dla klubów pływackich oraz dla mieszkańców. Chcieliśmy uhonorować też ich ciężką pracę, bo to jest ich środowisko, w którym oni codziennie przebywają. I niech mają też radość, nie tylko trud, ale też radość z uprawiania tego sportu. Przyszło bardzo dużo dzieci, młodzieży, przyszły też osoby dorosłe. Mam nadzieję, że z roku na rok będzie nas coraz więcej.
Organizatorzy zadbali także o odpowiednią oprawę tej imprezy, specjalnie dobrane światło i energetyzującą muzykę. Zdaniem zawodników pływanie nocą to rewelacyjny pomysł, który powinien być kontynuowany w przyszłości. Jak twierdziła w rozmowie z reporterami PTVR Marta Pawełko-Tokarz, dyrektor MOSiR-u, aktywność fizyczna, zdrowa rywalizacja oraz radość na twarzach uczestników, zwłaszcza tych najmłodszych, to wystarczający powód, aby taką imprezę powtórzyć za rok.
W Domu Kultury Mors można było zobaczyć oryginalną sztukę pod tytułem Królowie strzelców. Sport w cieniu imperium. Spektakl w wykonaniu Teatru Nowego z Zabrza jest realizowany w ramach programu Teatr Polska.
Królowie strzelców. Sport w cieniu imperium w reżyserii Piotra Ratajczaka to autentyczne historie sportowców uwikłanych w politykę. W sztuce na przestrzeni lat przedstawione zostały ludzkie dramaty wynikające z ideologicznych decyzji. Na scenie przywołano sylwetki znanych sportowców, m.in. Ernesta Wilimowskiego, zarówno niemieckiego, jak też polskiego piłkarza z Katowic, Braci Starostinow, zwanych ojcami piłki nożnej w byłym ZSRR, oraz Jerzego Pawłowskiego, szermierza skazanego za szpiegostwo na rzecz obcego wywiadu. Spektakl, którego inspiracją jest książka Zbigniewa Rokity, opowiada o sporcie, który jest też bronią w walce o wolność. Przedstawienie zaprezentowano na scenie w Domu Kultury Mors w Dębicy. Wydarzenie cieszyło się dużym zainteresowaniem mieszkańców naszego miasta.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam. Do zobaczenia.